Jestem teraz na jednej z moich stron fanpage i pokażę, jak najprościej połączyć bloga z Facebookiem. To znaczy chodzi o to, żeby wszystkie wpisy na blogu kolejne pokazywały się na stronie fanpage. I oczywiście można to wpisywać ręcznie. Na przykład tutaj, jeśli dodam link do jakiegoś tam wpisu na swoim blogu, no to on się pokaże tutaj mi, ja zaraz to spróbuję zrobić. Tak, skopiowałam sobie link z mojego wpisu na blog i tutaj sobie wkleję go. Klikam załącz. I tu już mi się pojawił ten właśnie początek tego wpisu. Można sobie tutaj wybrać miniaturkę ze wszystkich obrazków, które się pokazują w tym momencie na blogu. Tu są akurat no, reklamówki takie. No, niech będzie ta, akurat tyczy się tego wpisu. Klikam, no tu jeszcze można wpisać jakiś komentarz. Klikam wyślij i już ten tutaj zajawka do tego wpisu się pojawiła na blogu. Z tym, że no jest to kłopotliwe. Jeszcze może jeden dodam. Czyli wchodzę sobie na mój blog i skopiuję sobie w tytuł, czyli adres, znaczy nie tytuł, <laughs> tylko adres do mojego wpisu. Tak, Ctrl C. Tutaj klikam na, no obojętnie właściwie, link, tak, Ctrl V, załącz. I teraz też tutaj tymi strzałkami sobie wybieram miniaturkę. No, akurat, znaczy to są zdjęcia nie z wpisu. Jeżeli na wpisie są jakieś zdjęcia, no to tutaj się pokażą, natomiast w ogóle tu się pokazują takie zdjęcia w ogóle wszystkie, jakie są na blogu, no więc no akurat ta reklamówka pasuje do treści tego wpisu. Tutaj sobie mogę wpisać jakiś komentarz, klikam wyślij i ten wpis już się pojawił tutaj na moim fanpage'u, z tym, że no jest to kłopotliwe, żeby ręcznie każdy wpis dodawać, więc najlepiej zrobić to automatycznie. Oczywiście niektórzy twierdzą, że to no, nie jest dobry sposób, żeby tak automatem wrzucać wszystkie wpisy na blogu, żeby one się automatycznie pojawiały na Facebooku, ale to na pewno jest duże ułatwienie. To znaczy oczywiście dobrze jest raczej prowadzić ten fanpage nie tak właśnie, żeby tutaj się pojawiały wpisy z bloga, tylko po prostu prowadzić go jako taki dodatkowy blog i wpisywać tutaj no, zupełnie inne wpisy. I do tego służą Notatki, a ja ich tutaj nie mam. No tak, notatki to jest taka dodatkowa aplikacja, którą ona tutaj jest chyba nieaktywowana na tym fanpage'u, ale warto ją aktywować i prowadzić ten blog właśnie w postaci notatek, z tym, że tutaj można wpisywać, tylko że tu jest po prostu bardzo mało miejsca. Można tu wpisać tam najwyżej 2-3 zdania. Dobrze, więc takich sposobów, żeby skierować blog na fanpage jest bardzo dużo. No jednym z takich prostszych to jest właśnie RSS Graffiti. Więc ja już to mam połączone z moimi wszystkimi fanpage'ami, bo to podłącza się jakby jednorazowo. Także już właściwie nie mogę tego drugi raz zainstalować, ale pokażę, jak to się robi. Edytuj stronę, klikam sobie. Tak, i tutaj aplikacje. I tutaj sobie szukaj aplikacji. Wpisuję RSS Graffiti. No i tutaj mi się pojawiły różne aplikacje związane z RSS i ta akurat na początku można w nią kliknąć. Kliknę sobie kontynuuj jako Małgorzata, czyli przejdzie mi do profilu. No i tutaj no już jej nie mogę, że tak powiem, zainstalować, dlatego że ona jest już, znaczy nie zainstalować, a połączyć z moim kontem na Facebooku, ponieważ ona już jest połączona. I tutaj mamy do wyboru moje fanpage. Ja mam 3 fanpage i można sobie kliknąć w tym momencie na przykład na ten i dodać sobie kanał RSS, który będzie właśnie przekierowywał wszystkie wpisy na blogu na ten fanpage. No więc zgadzam się. I teraz tak. Tutaj ja sobie skierowałam na ten właśnie fanpage wpisy z mojego bloga Sekrety Stron, ale chcę sobie to wyłączyć, ponieważ trochę to wolno działa. O, schowało się po prostu. Czyli chcę wyłączyć lub przerwać na jakiś czas, bo mogę to oczywiście też skasować, ale ja sobie przerwę. Tak, czyli tutaj jest off, czyli ten jakby kanał RSS jest zgaszony, ponieważ chcę tutaj sobie dodać nowy z innego bloga. Ponieważ chcę, żeby akurat tutaj wpisy z tego bloga szły na ten fanpage, chcę się rozwijać, natomiast na ten będą szły wpisy z innego bloga. Czyli klikam sobie tutaj Add Feed Tak. No, to mi tutaj cały czas tkwi, nie wyłączyło się. Dobrze. I tutaj sobie dodam. Oj, coś to wszystko wolno działa. Dodam sobie tutaj kanał RSS z mojego bloga. Tak, i trzeba napisać FEED na końcu. Tak? I to jest właśnie ten kanał RSS. Tutaj wpisuję jeszcze raz ten URL, czyli już bez tego feed. Tutaj nazwę sobie wpisuję. Tak? I wybieram style, czyli standardowy, kompaktowy, status updates. I co to w zasadzie znaczy? Czyli tutaj są krótkie notatki z mikroblogów, jak na przykład Twitter. I tutaj jest ten status updates, który także jest, jak tu jest napisane, nie tylko wpisuje na Twoim wallu, ale także update'uje status Facebooka. No i już te trzy rzeczy trzeba wpisać. I teraz tutaj, no nie chce mi się przesunąć, klikam Save. Tak. I się już ustawił. Czyli potem, jeżeli będę chciała go wyłączyć, mogę go zdeletować, mogę go tutaj wyłączyć, albo mogę go edytować, czyli na przykład jeżeli chciałabym zmienić nazwę czy coś takiego, mogę go tutaj edytować. No i w tej chwili są oczywiście same zera, ponieważ ja na razie nie wpisałam żadnego wpisu na tym blogu. Natomiast jeżeli zacznę wpisywać jakieś nowe wpisy na tym blogu, to one się będą automatycznie tutaj pokazywać na tym fanpage'u. No i to jest właściwie wszystko, co trzeba zrobić. A jeszcze sobie popatrzę na, czyli wracam do tej strony. Tu już co zostało ustawione, to już jest. I jeszcze raz, nie, chcę sobie przejść do strony. Korzystaj jako strona. I tutaj ja widzę, że tu nie ma tych notatek. Nie, czyli jeszcze raz. Edytuj stronę, aplikację. No i tutaj są, przejdź do aplikacji, są te notatki.
No, nie napisałaś do tej pory żadnych notatek i dlatego to jest po prostu niepodłączone. Czyli napisz notatkę, klikam sobie i tutaj mogę wpisać właśnie jakąś notatkę i to jest taki jakby mikroblog. I właśnie warto coś takiego pisać, no bo dzięki temu te fanpage są ciekawe, coś tam dają, coś mówią ludziom. Natomiast jeżeli się tego nie prowadzi, tak jak ja do tej pory z braku czasu, no to nie ma tam w sumie nic ciekawego, żeby ludzie mogli wchodzić na te fanpage. I to tyle.